Cześć. Dziś pierwsza z kart w tarocie, w Arkanach Wielkich i jej archetyp, który, jeśli wynika to z Twojej daty urodzenia, będzie Ci towarzyszył przez całe Twoje życie. W różnej formie. Bo jak należy to odczytywać, tak? Mój archetyp, załóżmy, jest w głupcu. Właściwie można to określić w ten sposób, że archetyp będzie wyrażał się w różnych obszarach w Twoim życiu i w różnych tematach, które przez Twoje życie będą się przewijały i w jakiś sposób dawały Ci lekcje. Będą one ważnymi wskazówkami dla Ciebie. Będą czasem mówić o Twoich trudnościach, będą mówić o kierunkach, z którymi musisz się zmierzyć, żeby tak naprawdę Twoja dusza dojrzewała, żeby coś w swoim życiu przepracować, żeby pójść dalej, żeby móc pójść dalej, żeby rozwinąć się, tak? Jakby tu w tym moim wcieleniu, w którym jestem, w którym żyję, które przynosi mi różne sytuacje, niektóre takie, których nie chciałbym, tak? Nie chciałabym. Lepiej by było, gdybym nie musiała się z tym w ogóle mierzyć. I o czym jest głupiec? Głupiec, jak wielu was wie, to początek, tak? To pierwsza karta z Arkanów Wielkich z numerem 0, czyli taki zupełny, zupełny początek. Niesamowita świeżość z tym idzie, ale czasem beztroska, czasem beztroska nadmierna. Brak doświadczenia, kierowanie się intuicją, <clears throat> czasem fiasko, które się ponosi, czasem takie uczucie, że ciągle muszę zaczynać od nowa, że już mi się wydawało, tak, że jakoś tam zharmonizowałam moje życie, że poukładało się w taki sposób, że już by było dobrze. A tutaj bach, coś kolejnego. Osoby z archetypem głupca często będą miały w swoim życiu sytuację, że będą zaczynać od nowa. Osoby z archetypem głupca również często będą miały w życiu temat intuicji.
I tutaj może być różnie, tak? Bo niektórzy będą mieć tak, że mają to poczucie, tak? Jakby mają dostęp do swojej intuicji, a niektórzy za zadanie w tym wcieleniu będą mieć, żeby się tego nauczyć, żeby jej zaufać, żeby ją w sobie poczuć, żeby odkryć siebie, tak? Tak jak odkrywał i eksplorował świat głupiec. Kolejny temat, który w głupcu znajdziemy, to dziecko. Zatem osoby, które mają kartę archetypu głupca jako wyzwanie na swoje życie, będą mieć tematy związane z dziećmi, z dziecięcością. Co za tym idzie również z radością, z umiejętnością takiej beztroski i radości. W wielu sytuacjach będą to tematy związane z naszym wewnętrznym dzieckiem i potrzebą utulenia w sobie swojej dziecięcej historii. Jest jeszcze wiele obszarów, których głupiec może dotyczyć, natomiast te to są z moich doświadczeń najczęstsze z historii moich klientów. Jak policzyć swój archetyp? Sprawdź w komentarzach. Jeśli masz jakieś pytania, napisz. Pa!